Witajcie w biegowym podsumowaniu poprzedniego tygodnia. Biegowe wiadomości, odcinek pierwszy. Zaczynamy od pozytywnej informacji. Ruszyły zapisy na Garmin Ultra Race. Bieg odbędzie się 9 maja w Myślenicach. Będziecie mogli wybrać spośród czterech różnych dystansów, zaczynając od 80 km po 50, 27 oraz 13. Musicie pamiętać, że są to biegi z dużymi przewyższeniami i tak jak w przypadku biegu na 13 km przewyższenia będą wynosiły aż 600 metrów w pionie, tak w przypadku biegu na 80 km w pionie odległość wyniesie 3195 metrów. Jednak biorąc pod uwagę to, że w tym roku, tak jak prawdopodobnie w poprzednim, będzie bardzo ograniczona ilość imprez biegowych, na które będziemy mogli się wybrać, jak najbardziej polecam 9 maja zjawić się na jakimś dystansie na Garmin Ultra Race. Kolejna informacja jest już dość smutna, mianowicie Cracovia Maraton ogłosiła, że bieg niestety, ale się nie odbędzie. Bieg został odwołany, więc dla wszystkich osób, które już zapłaciły za pakiet startowy, jest informacja taka, że mogą ubiegać się o zwrot środków, które wpłaciły. Niestety, tak jak wspominałem, w 2021 roku może być to problem, aby te biegi odbywały się, szczególnie biegi uliczne. Ale patrząc na to, że bieg, tak jak Garmin Ultra Race, jakoś się odbędzie, pamiętajcie, że oprócz biegów ulicznych są też biegi trialowe lub też inne. Było troszkę o biegach ulicznych, troszkę o Garmin Ultra Race, czas na biegi z przeszkodami. Runmageddon nie planuje odwoływać swoich biegów, a wręcz przeciwnie, biegi te się odbędą i pierwszy tego typu bieg odbędzie się pod koniec lutego w garnizonie Modlin. Jak sam Runmageddon wspomina, mają trzy różne warianty, które legalnie pomogą im przeprowadzić taki bieg. Gdyby jakieś zasady i coś w prawie się zmieniło, na pewno znajdą lukę prawną, aby te biegi się odbyły. Dla osób, które niestety nie wystartują w Cracovia Maraton, dobra informacja jest taka, że 17 kwietnia w Krakowie odbędzie się Runmageddon. Także można zamiast pobiec w Cracovia Maratonie, pobiec Runmageddon i w jakimś stopniu zastąpić tamten bieg tym.
W poprzednim tygodniu także startowali nasi biegacze na bieżni. Marcin Lewandowski uzyskał minimum na Mistrzostwa Świata w Toruniu na 1500 metrów, uzyskując czas 3:39.06. Także ogromne gratulacje, Marcin, i powodzenia, bo na pewno będzie to strefa medalowa. Startowała także Joanna Jóźwik we Francji i uzyskała wynik 2:02.19 na 800 metrów. Pierwszy raz od bardzo dawna Asia startowała na tym dystansie. Ostatni raz taki bieg zaliczyła w 2017 roku. Także mamy nadzieję, że wróci do tej dyspozycji, jaką prezentowała wcześniej, przed kontuzjami, ale i wręcz przeciwnie, że będzie jeszcze, jeszcze, jeszcze lepsza. W Dortmundzie natomiast wystartował Adam Kszczot, uzyskując czas 1:47.65 na 800 metrów i zajmując drugie miejsce. Jak sam Adam wspominał po biegu, jest pewien niedosyt, dlatego że z treningów, które wykonał, wychodzi, że powinien ten bieg pobiec o wiele, o wiele szybciej, dlatego trzymamy kciuki za Adama i mamy nadzieję, że kolejny występ to już będzie pierwsze miejsce i te czasy też będą się zgadzały. Hitem poprzedniego tygodnia natomiast jest bieg Kornelii Lesiewicz, która uzyskała nieoficjalny juniorski rekord Polski w biegu na 300 metrów, uzyskując czas 37:33. Warto także wspomnieć o tym, że jest to drugi czas w historii biegów kobiet w Polsce na 300 metrów. Pierwsze miejsce zajmuje nadal Anna Kiełbasińska z czasem 37:02. Należy także wspomnieć o tym, że pani Ania uzyskała ten czas, będąc o 10 lat starszą zawodniczką niż Kornelia. Dlatego życzymy jej jak najlepiej i biorąc pod uwagę to, w jakim tempie się rozwija, jesteśmy przekonani, że pierwsze miejsca i rekordy życiowe, ale też rekordy Polski będą ustanawiane już, już niedługo. To już koniec biegowych wiadomości. Możecie napisać w komentarzu, która z wymienionych osób, które biegały na bieżni w poprzednim tygodniu, według Was osiągnie najlepsze rezultaty w tym roku lub może wygra jako pierwsza złoty medal lub zajmie pierwsze miejsce w nadchodzących imprezach. Pamiętajcie zasubskrybować kanał, dać łapkę do góry, żeby być na bieżąco i życzę Wam udanych treningów. Do zobaczenia za tydzień w poniedziałek. Pozdrawiam.